Siema widzowie, z tej strony Kruczek. Dzisiaj gramy w grę, nie pamiętam.
Witam, to jest gołąb. Tam jest goła i dziewczynka! Goła i dziewczynka!
Gdzie, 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 gdzie?
Tu jest! Goła i dziewczynka!
Zadeptać, zadeptać, zadeptać to coś.
Żanetka, Żanetka. Ty powiedziałeś zadeptać czy Żanetka?
Zadeptać, nie zadeptać.
Bo sam nie wiem. Dobra, dam jej na imię.
Dwie osoby, dawaj.
Śmieć. Dobra, w ogóle Neko to znaczy chyba kot po japońsku.
Tak. Nie mam nic, coś tam, coś tam.
Nic
Nie mam pomysłu.
nie wiem, ja mam to gdzieś. Pewnie to wstęp taki typu, że no, pamiętam to jakby było się wczoraj, czy... O, bezoki Jack. To imię pirat. Mam nadal głowę?
Nie, nie masz. Co to jest?
Kurde.
Człowiek. Edward.
Nie wiem. Czemu nie mam mojej czapki Jill? O, to nasz brat.
Brat? Nie kolega?
Chyba brat.
Kolega.
<clears throat> Kolega? W sumie tak, bo ja... No tak, on jest murzynem. My nie jesteśmy murzynem. Dobra, ty znajdź klucz. Ja postoję.
Przez okno wejdę.
Można wejść przez okno?
Nie. Ale ja bym wszedł.
A tu okno nie powinno być otwarte? Gdzie jest? O, aha.
Mati, chodź tu, Mati, chodź tu, Mati, chodź tu.
<laughs> Nie patrz.
Chodź, chodź, chodź.
Ja mam klucz.
No fajnie, ale chodź.
Ej, czemu tam był? Tam jest nuggets, widzisz?
Widzę, to są dziwne rzeczy. I chodź, jeszcze jedno pokażę.
No. To jest. Cały i dziewczynka.
Można to...
Ej, to widniało, to widniało! Najgorsze, że ja noszę Manface'a. <laughs> Widzisz? To wygląda dosyć dziwnie. Czy Krzyś, to nie wygląda dziwnie? Zobacz na mnie. Ja mam klucz, Krzyś.
Wiem, ja też.
Ja nie wiem.
Czekaj. Jestem Spider-Manem.
A tu będzie... Oby tu nie będzie nic. Ach.
To jest większe niż myślałem. Ty idź porozmawiaj z Edwinem?
Znowu trzeba z nim pogadać. Edgarem.
Czemu? Edgar.
Edgar.
Czemu ja się zdziwiłem? Dobra. No. Gdzie to są pudełka?
Dobra, te pudła.
O, o. Dobra, to ty, to chyba po jednym się bierze. Weź. Aha! Ile tych pudełek jest?
No coś trzeba zanieść.
No tak, tylko że szkoda, że one nie znikają. Tak to by było lepiej.
A ja teraz.
Pierwsze by było lepsza realistyka. A ty nic nie ty nie mówi.
Nie, znikają.
Ty jeszcze nic nie mówiłeś w tej grze. O, jak dobrze, że ta gra nie ma spacji.
Mówiłem.
Znaczy, nie, o, znikają, znikają. Że, znaczy, nie można używać spacji.
Tak.
Znaczy skakać.
Jak dobrze?
Bo tak jakby, jak Gibson po prostu na to kładę.
A.
Tak jakby, o, to jest, ja mam już ostatnie pudło. Mogę coś zapytać? Bo mamy tutaj chyba jedną sypialnię.
No.
Kto śpi na kanapie, jak to na łóżku?
No ja śpię w wannie.
Ja śpię w toalecie. Thanks for your... No, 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 no. No, no, no.
Chłopie, przynieśliśmy jakieś dwa pudła.
Cztery. Cztery.
No cztery,
Dobra, no tak, shiftem się biega. Druga 30.
ale po dwa ten.
Dobra, tu chyba nic się nie będzie działo. Da się tu rozglądać? Wstaliśmy? I co się stało? A, słyszeliśmy jakiś...
Coś słyszeliśmy. Słyszałeś coś? Bo nie.
Ja też nic.
Okej. Jest latarka, ja bym ją wziął. I to coś. Patelnię i toster i chlebek.
Siema, Edwin. Czekaj, on... A tak jakby... On ma na bluzce wiem, że to pogniecienie, ale to wygląda pogniecona ta bluzka jest. Pognieciona, przepraszam. Ale tam widzę twarz. Oczko, oczko, nos. No i taka bardziej zaokrąglona.
Już.
Coś. Czekaj, a ile kosztuje jumpscare?
No, dobra.
Czekaj, mamy pograbić liście. Nie!
Wziąć.
O, dasz mi? Nie dałeś mi.
No to weź sobie ten może.
A jak się sprząta?
No klikasz na to. O, znalazłem kolejną anime dziewczynkę.
Ja też znalazłem kolejną anime dziewczynkę. Piękne są. Prawda?
Zmieść, nie.
Czemu?
Pudło? Gdzie pominąłeś? Bo?
<laughs> Ty ominąłem. Ja ominąłem. To ty umiesz. O, to są stópki. Przyjdź, to są stópki. Chodź tu.
Fajnie. Czyje?
Nie wiem, takie czarniutkie. Pewnie Edwina. W sumie, czemu my się dziwimy, jak widzimy stópki? To są pewnie stópki tego.
Wina albo nasze.
Edwina. Edwarda.
Edgara.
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 A gdzie szalik? <laughs> Czemu nie można tego pominąć? I tak to szybko leci, ale mam to gdzieś.
Gdzie jest pranie i gdzie jest...
Ja pójdę po ubrania.
Ale wiesz, gdzie one są?
Tak. Aha, to tak się bierze. Naprawdę nie mogli...
Czemu to wygląda jak biały worek?
Naprawdę Edward nam nie dał Edgar nie dał nam żadnego kosza. Jak to by było szybciej. Jak to bierzemy wszystko i
To bardziej mi przypomina jakiś worek z czymś.
mi to bardziej przypomina szmatkę.
O, jestem gotowy, żeby pogadać z Edwinem.
Zmywarka tak nie działa, że wkładasz po prostu sobie ubranie i
Jaka zmywarka do pralka.
pralka, nie zmywarka.
Co my teraz mamy?
Do zmywarki, do zmywarki się wsadza ubrania, do pralki talerze. Tak, porozmawiaj.
No i teraz musimy z nim pogadać, aha. Ty co tak tyłem chodzisz?
Sam se porozmawiaj. Sam se porozmawiaj, bo ja mam cię gdzieś.
Na pewno lepiej pachnie.
On siedzi tu, on tu siedzi od kilku dni.
No, od jednego dnia.
Znaczy, tak jakby... To po co on tak jakby ma swój pokój?
Ładnie, nie.
Jak on tu śpi? Jak on tu siedzi?
On nie śpi. On jest Batmanem. I on żyje całą noc.
Nie, A, już rozumiem, skąd te dźwięki dobiegały. To on. On jest Skinwalker.
Sprzątaj dom, ale czemu my to sprzątamy ręką?
Sam sobie sprzątać dom, to twój dom, a nie nasz.
Czemu my to sprzątamy ręką, się pytam.
Ścieramy to po prostu. Czekaj, da się... Toalety byśmy sobie posprzątali.
Bo nawet nie wiemy, co to...
Toalety sobie sam posprzątali. A on sam nie może sobie...
Nawet nie wiemy, co to jest. Czemu my to czyścimy?
A czemu my mu to czyścimy, a nie on sam? Przecież to jego dom. O, kolejna neko dziewczynka. Da się zbierać?
Wiem. Nie, nie da się.
Ale chyba trzeba wszystkie nacisnąć.
Powiedz dla Edwina, że idę spać.
Idziemy?
Po co mam mu mówić?
No tak. Przecież on będzie mógł nas wtedy... On wtedy będzie wiedział, że my poszliśmy spać. I będzie nas szpiegował. Dobra, no bracie. A widzisz, to jest nasz brat. Śpi.
No. Dobra.
A my obaj idziemy tak jakby do tego samego łóżka. Prawda?
No śpimy razem tylko co ty chcesz robić?
Zamknij oko. <laughs> Ja się nawet nie...
Ja wolę to pościskać.
Co niby może się stać w kuchni?
Zamknięte. Proszę.
Poczekaj sobie.
To Edwin tylko pewnie znowu potrzeba z lodówki. Ja tu naprawdę śpi. Kurde, trzeba iść z tyłu.
Skąd masz latarkę?
Tam jest.
Kurde. Poczekaj, gdzie?
No idź po tą latarkę.
Ej, <laughs> Edwin tu śpi. Mogę z nim porozmawiać. O, tam jest latarka.
A. <laughs>
On śpi tutaj.
Mogę go obudzić.
Znaczy niektórzy mają lepiej. Gdzieś ty naprawię. Ja patrzę, czy nikt przed nami nie idzie, okej? Ty naprawiasz. Tak. Tu idziemy. Nie.
Gdzie ty idzie? Przecież z tyłu są przełączniki.
Kurde, mi się psuje to. W sumie. Poczekaj. Sikoreka, ka. Co?
Edwin śpi.
Ty też dostałeś jumpscare'a?
Tak.
Wracasz?
No tak.
Szybko ty idź spać, bo ja uciekam. Jesteś przy łóżku?
Tak, już poszedłem spać.
Dziękuję. Zasnąłem gdzieś z kilometra, ale...
No tutaj jesteś przecież. Tak.
Ej, weź się pokaż. Siema, Edzio.
<laughs> Co to za jumpscare? Co? Zobacz w lustro.
Bo mam trochę na
O Boże święty! No faktycznie nie mam tej czapy. Mam tego Manface'a, który wygląda okropnie.
Mi to niebieskie coś schodzi na zęby.
Tam się mało z twarzą. O, siema.
Ej, czy teraz będzie tam coś leżeć, czy nie? Na środku.
Nie, jeszcze nie.
Okej, to dobrze.
Co? Czekaj, co? Poczekaj. Bo ja sam tak jakby teraz nie nadążam, bo nie czytam tego.
Cześć, jesteśmy w szpitalu. Witam do... No, chciałam z nim pogadać!
Nie gadaj z nim. To on nam ukradł tą nerkę.
Czemu?
Co to?
Ale czemu my byliśmy w piekarniku, znaczy bagażniku, nie piekarniku?
Siema, śpioszku.
Tam się
Znaczy, co? On praktycznie tylko on tylko dwa razy wstał.
Zjemy w końcu coś, bo nie jedliśmy tak od kilku dni.
Na początku i gdy nas zobaczył. Tak to cały czas siedzi. Nie wiem, to jakiś mistrz świata? Ale ma fels.
Czekaj, to się pojawi... To na podłodze pojawi się chyba w tej nocy, czy po tej nocy.
No tak.
A, okej.
Nie.
Czekaj.
Poczekaj, muszę to wyłączyć.
No już.
To dobrze.
Zaczekasz, nie idziesz spać?
No, ja jeszcze nie jest. O, tu mamy kamerę. 4:15. O Boże. Gdzie twoje oczy? A, gdzie twoje oczy, Jack? <laughs> Bambik. Mamy klikać w
No czekasz teraz, czy nie?
Run. Tak.
Czemu my mamy jakąś prędkość, jakbyśmy latali się?
To jest lepsze niż Experience. A, biegnij, biegnij! Gdzie jesteś?
To biegnij. Powinniśmy w to biec?
Jumpscare'a. Nie wiem jak, ale...
Nie?
Ty gdzie mieliśmy biec w ogóle?
Też? Nie wiem, chyba do niego.
Do niego? Serio? O, przeżyliśmy!
Tak.
Good morning. Hej. No, mam dobre i złe wieści dla ciebie. Dobre wieści, że
Masz tylko kilka zatrapek.
się nie stało, tylko zadrapania, a rodzice za ciebie, a złe wieści to, że twój brat zmarł. Przepraszam. Przykro. <clears throat>
Czekaj, nie wychodź.
Gdzie papa?
Kurde, chciałam z nim pogadać jeszcze, ale go nie tu.
A i tutaj za chwilę biegnie.
Tam jest to coś, czy nie?
Za chwilę będzie. Ale nie potwór, a nerek. Będzie... Ej, my te pudła zostawiamy?
Tak.
Serio?
Nie wiem, jest to tam, czy nie?
O tak, tutaj.
Dobra, to ja zapauzuję i wyjdę.
A nie, nie możemy.
Nie, dobra. Jest Escape the House.
Dwa winy. Dobra, może innego dnia.
Chyba jedziemy.
Może zrobimy drugi ending. Może zrobimy drugi ending.
Tak. Nie zrobimy, bo mnie nie stać.
Ale za dwa winy.
A, to jest powiem.
Poczekaj na mnie, Krzyś.
Dobra. Szybkie, małe jakby przejście, jakby nic nie zrobi, ale no.
Pewnie jumpscare będzie.
Dobra, już.
Ty idź pierwszy może. Ja pójdę tak lekko za to.
Mamy iść w tą, czyli idziemy w tą, czy w... Tam jest... Tam to jest autobus szkolny. Dobrze, płonąć.
Nie wiem, ale speed mi się kończy.
Też ja klikam tak tylko, żeby trochę przyspieszyć.
Ja tylko klikam shift. Aha, no serio, no. No ja wyszedłem, wal z niego.
Polecam tylko tak klikać.
Zabije mnie pewnie. Dobra, jestem już przy X-ie.
Aha, mnie jakoś nie poszło.
Też się to potrąciło? I wyleciałeś gdzieś?
Tak. Ale nie wiem, czy przeżyliśmy. Pewnie nie. Znaczy, kto przeżył potrącenie pociągu?
Ja też nie wiem. No bo to już jest koniec?
Chyba nie. Znaczy, pewnie tak, ale zobaczmy jeszcze. Uwaga, może teraz coś być.
No i co tam, on tam jest? Koniec. Koniec? Tak, to koniec.
Tak.
Kaczka.
To widzimy się w następnym odcinku.
Dobra. To do następnego, widzowie.
Do następnego.
Zostawcie lajka i subka.
Na 5 lajków robimy.